Biorąc pod uwagę fakt, że dziesięć kilometrów nad ziemią, czyli na wysokości przelotowej samolotów, panuje temperatura około minus pięćdziesiąt stopni Celsjusza i tam samoloty nie mają z tym problemu, no to wydawać by się mogło, że tutaj na ziemi, kiedy przyjdzie taki przymrozek, nawet jak dzisiaj, kiedy o poranku mieliśmy minus dwadzieścia stopni, no to również te samoloty będą sobie z tym radzić. No niestety jest inaczej i każdy taki statek powietrzny przed startem musi przejść procedurę odladzania. Więcej na ten temat wie Adam Brandys, który będzie moim i Państwa gościem, dyrektor katowickiego oddziału firmy Welcome Airport Services. Dzień dobry. Proszę powiedzieć, jak wygląda cała ta procedura?
Tak jak pani wspomniała, to, że samolot radzi sobie na wysokości przelotowej z temperaturami rzędu minus pięćdziesięciu, minus pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, zawdzięczamy właśnie procesowi odladzania. To przygotowanie całego jakby poszycia samolotu, skrzydeł, kadłuba ma bezpośredni wpływ na to, że u góry przy minus pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu stopniach taki lód nie wytrąca się na powierzchni skrzydeł. Szczególnie ważne jest to, czy mamy opady, czy tego opadu nie ma. Substancja wykorzystywana do odladzania to specjalny płyn. To jest mieszanina gorącej wody i glikolu. W pojazdach do odladzania mamy dwa zbiorniki, trzy zbiorniki nawet, bo dwa zbiorniki z płynem, płyn typu pierwszego, drugiego oraz gorąca woda. Mieszamy te płyny w odpowiednim stężeniu w zależności od temperatury i panujących warunków. Kolejno koordynator rejsu ustala warunki z kapitanem statku powietrznego i przystępujemy do samego procesu.
Historia niestety zna przypadki, w których to on był bezpośrednią przyczyną katastrof, dlatego ci, którzy w najbliższych dniach będą wybierali się w podróż właśnie samolotem, muszą liczyć się z kilkudziesięciominutowymi opóźnieniami, ale to wszystko dla bezpieczeństwa. Jacqueline Kufel, Aktualności.